Z Księgi Liczb. Pan powiedział do Mojżesza: oznajmij Aaronowi i jego synom, tak macie błogosławić Izraelitów. Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze i będzie ci łaskawy. Niech Pan zwróci do ciebie swoje oblicze i niech cię obdarzy pokojem. W ten sposób będą wzywać mojego imienia nad Izraelitami, a ja będę im błogosławił. Pokój Tobie! Witam Ciebie pierwszego dnia Nowego Roku w uroczystość Bożej Rodzicielki Maryi. Księga Liczb nie należy do tych ksiąg, po które bardzo chętnie sięgamy. Pamiętam jeszcze z moich młodych lat, jak kojarzyła mi się zawsze z taką wyliczanką tych rodów, różnych imion. Niełatwo było mi sięgać po tą księgę, ale widzimy, że, że warto. Jest tutaj wielkie błogosławieństwo Aaronowe, taka perełka zawarta. I dzisiaj Bóg sam nam składa życzenia na początku tego nowego roku, który no właśnie rozpoczynamy. I Pan mówi do Mojżesza, do tego, który prowadził lud, aby oznajmił Aaronowi, czyli swojemu bratu, który był arcykapłanem, ale także jego synom, Eleazar i następcy właściwie, syn, synowie synów, cały lud kapłański. Tak macie błogosławić Izraelitów. I owszem, to kapłaństwo Nowego Testamentu jest Chrystusowym kapłaństwem. Ono jest inne, ale myślę, że równie dobrze można odnieść dzisiaj też to do kapłanów Nowego Testamentu. Właściwie tak, no, które, które to błogosławieństwo jest aktualne. Owszem, że można też sięgać głębiej i widzieć choćby w ojcu rodziny też kapłana swojej rodziny i odpowiedzialnego też za życie Boże w rodzinie, który ma też błogosławić swoją rodzinę. Jak najbardziej. Ma błogosławić swoje dzieci. Jak najbardziej. Właściwie oboje rodzice mogą błogosławić swoje dzieci. To nie podlega jakby tutaj dyskusji.
Tak macie błogosławić Izraelitów. Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan tak błogosławi. Błogosławi. To jest błogos- życzenia dobra. Niech Pan da Tobie to, co najlepsze. Niech ochrania Twoje życie. Niech, niech rzeczywiście stoi na straży Twojego serca. To jest to błogosławieństwo, które ma być. To jest to działanie Boże, które Bóg pragnie czynić również i w Twoim życiu. Niech Pan rozjaśni nad Tobą swoje oblicze. Możemy sobie wyobrazić twarz, która jest zaciemniona, która jest ponura, bez światła, bardzo smutna i może wręcz odrażająca. Ale możemy sobie wyobrazić twarz jasną, rozjaśnioną właśnie, piękną, która jest zwrócona ku nam. I właśnie tak Bóg się zwraca do nas dzisiaj, również i do Ciebie. Bóg tęskni za Tobą i On wychodzi Tobie naprzeciw, znając Twoje życie, to wszystko, co przeżywasz. I chce być Tobie łaskawy. Chce być Tobie łaskawy, wychodzić z łaskawością Tobie naprzeciw. Niech Pan zwróci na Ciebie swoje oblicze. Nie odwróci, ale zwróci. To jest też obraz przychylności Boga do swojego stworzenia, do człowieka. I niech Cię obdarzy pokojem, szalom, przychylność, pełnia. Tak. Szalom, Boże szalom, niech będzie z Tobą. Niech będzie z Tobą. W ten sposób będą wzywać mojego imienia nad Izraelitami, a ja będę im błogosławił. Bóg chce pośredników w jakiś sposób, tak? Abyśmy my, jak chrześcijanie, wzywali Bożego imienia nad innymi, nad sobą nawzajem. I Bóg w ten sposób chce przekazywać swoje błogosławieństwo. I to jest piękne, i to jest wspaniałe, i to jest dobre. Niech ten Boży rok, który się zaczyna, pod sztandarem Maryi, Bożej Rodzicielki, yy, przynosi Tobie obfite błogosławieństwo, pokój. Przyjmij Boże błogosławieństwo, które Kościół przeznacza na ten dzisiejszy dzień. Pan z wami i z duchem Twoim. Bóg, źródło wszelkiego błogosławieństwa, niech wam hojnie udzieli łaski i przez cały rok strzeże zdrowia waszej duszy i ciała. Amen.
Niech Bóg zachowa w was prawdziwą wiarę, da niewzruszoną nadzieję i cierpliwą miłość, która wszystko przetrwa. Amen. Niech Bóg w pokoju kieruje waszym życiem i waszą pracą dzisiaj i zawsze, wysłucha waszą modlitwę i doprowadzi was do życia wiecznego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bożego Nowego Roku.